Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gram sobie właśnie w taką grę, trochę zacząłem grać, bo mam tyle pieniążków. No, więc no, mamy tutaj, to jest właśnie sklep, taka biedronka powiem. No, więc tutaj mają być pomidorki, nie? Macie, o co chodzi w tej grze. I ten tryb e, e, jakby uczy Wilsona, więc polecam jego kanał, bo jest bardzo fajny, mega mi się podoba. No. Więc tutaj już mam pierwszego pomidora. I trzeba go tutaj jakby wrzucić. Kumacie? On jakiś gość tu jest. Zabrał mi pomidora. A! Bo jakiś gościu przyszedł. No. Więc o co chodzi w tej grze? No. Mam nadzieję, że mi się gra spodoba. No. Dobra. Pieniądze. O, stówka. O, trzy stówki. Mam to git. Pomidory. Bez pomidora. Kolejnego pomidora. Trzeba zabrać. No. Chyba, że... No dobrze, pakujemy. To spakujemy. Ten sklep niby pracuje, a nie pracuje. O, git. No, dobra. Proszę tutaj. Jeszcze pozdrowię moim siostrom. Bo jak przyjdziecie na jej, na jego, na jej TikToka, jest mega fajny. U niej TikTok jest taki spoczko. Sekundki. Podam ludziom tu pomidory, bo są trzy. Dzień dobry, dzień dobry. Pakujemy, pyk, pyk. Chwilę, chwilę koleję trzeba poczekać niestety. No, dobrze, dzięki za dwie. No. A nie, brakuje mu. Proszę, już daję. Stąd się te klienci postawiają. Można tutaj jakieś paki się pojawiają właśnie, tak się składa. Dobra, ja zrobię taką górkę. Bum. Ty chcesz trzy? No idealnie. Masz jedne, więc idealnie na wszystkich trafi. No nie. Sekundę, tylko dam te pomidory. Boże, znowu przyszedł. Muszę być szybki. Szybki bill.
Bo to wiecie. O, git. Hmm. Żeby moja siostra nie przyszła na filmik. No, dobra, git. Dobra, dajcie pieniądze. Ja sobie zbiorę. Kolejną farmę pomidorów. No, git. Kolejna farma, farma pomidorków. No. No szybciej te pomidory dajcie mi. Tylko się można mieć. Tu trzeba się pospieszyć. Bo bierzcie, bo tutaj dostawa pomidorów co chwilę leci. W tym sklepie nie wiem, dlaczego są, są jakby warzywa. Znaczy warzywa są w każdym, ale tutaj rosną warzywa jakby X D. No, o Boże. Taka długa kulika. Dobra. Pyk. Dobrze. Patrzcie tu, po trzy pomidory. Stówkę. Co to jest zepsute? Bo w prawdziwym życiu po stówie nie wrzucają ludzie sklepowi. I tak już jest dużo jakby tych pomidorków, ale ten więcej się przyda. Proszę, tutaj pomidory, jest tutaj opłatka. Dzień dobry. Jeden pomidor. Dwa, trzy. Ludzie, mam nadzieję, że za chwilę już przyjdą. To się już będę czekał długo. To mi się taka podwójna górka zrobi. Jakbym musiała zrobić podwójną górkę, to jakby robię ten, bo chcę mieć podwójną górkę. Proszę. Już pełno tego, więc na razie nie muszę ten, tylko będę na razie sprzedawał, bo i tak już jest dużo tych pomidorów na razie. O, git. Dużo płacą w ogóle. Dwa pomidory stówę? Opłaca się. <laughs> Wygląda, jakby jeden <laughs> brał w ogóle, bo jak ktoś przychodzi, z chwili, sekundki i okazuje się, że chce coś innego, ale akurat tutaj nie było, ale czasami tak się dzieje. Nie wiem dlaczego. Widzicie? To takie coś dziwne. O, dobra. O Boże, co się stało? O, gdzie górki są? O nie, skończyły się pomidory. O, i tu ile tego jest?
Sekundę, bo nie widzicie, że tu jest niepośpieszone. Git. Tak tu czekam, aż będzie druga kolejka. Takie długie kolejki to przynajmniej dlatego schodzę i odbiorę. Ten odcinek będzie trochę długi. Oglądaliście wczoraj mój odcinek, to... A jak nie, jak nie oglądaliście mojego wczorajszego odcinka, to obejrzcie, bo był fajny. Pokazywałem, jak właśnie można mieć command blocka na szybko. Na szybko komendkę. Mega szybko. Ja się boję, ile tu będzie tej kolejki. Dobra, już idę. Dzień dobry. No, dzień, dzień dobry. Dzień dobry. Do widzenia. Dzień dobry. Do widzenia, proszę. Dzięki za pieniążki. No, git. O, co to daje? A, że można więcej pomidorów jest. Się ro rośnie. O, już mam dwie paki, paki pomidorków. Mam nadzieję, że za chwilę nie będzie, że będzie ktoś chciał tysiąc i o wiele więcej klientów teraz przychodzi, nie wiem dlaczego. Może w ogóle ta gra się wymyśliła. Jeszcze raz powtarzam, bo na początku odcinka mówiłem, że jak chcecie, to możecie wbić na kanał Cebulson, bo bardzo fajny kanał. No a jak już go oglądacie, no to super. Był mega fajny. Bo też nagrywał właśnie tą gierkę. Mówił, no. Nie, nie pozdrawiał, ale go mogę pozdrowić, żeby on kiedyś nie pozdrawił. Będzie oglądał oczywiście. Odcinek. Odcinek. Bo już mam całą półę. Nie wiem dlaczego. Dobra. Dobra, tysiaczek. Tak, tysiaczek tutaj kosztuje. Git. Dobra. Dobra. Sobie poczekam chwilę. Tutaj jest to ten. Te pomidory będę ten. Te pomidory są, wiecie. Przy okazji jak będę chodził, to będę tak, wiecie. Ten chciał tylko jednego.
Ciekawe, co by się stało, jakbym, jakby miał pełną półkę i bym dał. Bo sprawił, no właśnie, mam pełną. To co, nagle się okazuje, że mam tego nieskończoność, jakby od dwa mam więcej. No, kolejka jest. Dobra. No, do widzenia. Mhm, dobra, to będzie sto, coś tam. Nie, to będzie stówka. No, dzięki. Dzień dobry. To się stało, to. O nie, coś to jest zbugowane w ogóle. Nie wiem, czy zauważyliście. No, git mam. Nawet drugi ten krzak. Szybko, uzupełniaj to. Gdybyś musiał te dwie godziny to uzupełnić. Właśnie, tutaj są jest, coś jest, jak ja, ja nie robię tego. Dobrze, dziękuję, bum bum. Mm, dobra. Dobrze. A tak moc. To to? Co? A to po co? Nie wiem, po co to było. A z tyłu są jakby potrójne jakby. Są... No dodali jakieś chyba nowe. Są za w ogóle rzeczy. Mleko. Coś nowego. Jak Sebastian grał, to było coś mniej tych tych walut jakby. Jak to menadżerem. O nie, nie kupię tego. Nie wiem, ja już prawie nie... Znaczy mam Robuxy, ale... Jak to moja siostra przestała też chce. Hmm. Dobra. Teraz zbieram na to. Teraz zbierać na te. Na to coś, na drugą, kolejną pulę. A to? To chyba jest... A, to jest kos. Jestem tego ciekawy, czy jak weźmiesz sobie to i pójdę do kosza, to wtedy się wróci do kosza? To tylko tak po prostu. Tak. I fajne. Dziwne trochę, ale gotowe. Dobra, bum. Czemu wy tylko tak mało kupujecie tylko?
Dobra, dzięki za pieniądze. Więc widzowie, ja z wami się żegnam. Pa, pa, jutro będzie kolejny odcinek. Pa, ja z wami się żegnam. No, pa. Normalnie pa. No. Pa, pa. I ja z wami się żegnam. Już teraz widzowie nie wiem dlaczego, ale pa.